Hello, Anne.
Witaj, Dawidzie, witaj, Ano.
Hello, David. Thank you for having me.
Dziękuję za zaproszenie.
Hello, very much.
Cieszymy się, że jesteś.
Can you tell me how the preparation for Fasnacht looks for you guys?
Opowiecie mi, jak przygotowujecie się do festiwalu Fasnacht? Zaczynamy dość wcześnie, już jesienią poprzedniego roku.
That starts early last year, in early autumn, in September.
Rozmawiamy wtedy o motywie przewodnim i o tym, co będziemy grali.
We are talking about the sujet, what, what we want to play.
Trwa wiele dyskusji, czy motyw przewodni ma być polityczny, lokalny, a może dotyczyć wydarzeń ze świata.
There's a lot of discussion about, is it going to be political? Is it going to be local? Is it going to be insider?
Ale tak naprawdę to nie jest najważniejsze.
But it doesn't matter. The main thing is costumes, mask, three days and three nights.
Liczy się klimat, kostiumy, maski i trzy dni oraz trzy noce prawdziwego świętowania.
W festiwalowej paradzie uczestniczą zorganizowane grupy. Jeden z trzech dni przeznaczony jest na paradę dla dzieci. Przebierańcy swoimi strojami bardzo często wyśmiewają polityków, komentują wydarzenia, które dzieją się na świecie. Tak naprawdę to wyśmiewają się z czego <laughs> tylko się da.
Są też stałe postaci jak Waggis.
And they are also Waggiswagen.
Mhm.
Also on, you can translate it maybe.
Może opowiesz, kim on właściwie jest?
You can't translate Wakkiswagen.
Trudno to wyjaśnić.
Waggis is the Alsatian peasant Beautiful.
Te kolczyki z jego wizerunkiem dostałam kiedyś w prezencie. Piękne.
Who is always against the leaders and the accepted um, modalities.
Waggis to postać wyjątkowa, lider, wiodąca postać, moderator i rewolucjonista.
And the Waggis just is a revolutionary.
Głównymi postaciami na paradzie są zdecydowanie Waggis, ale mamy też Harlekin, mamy Antidante i kilka innych postaci.